Styczeń, luty, marzec,
A powiedz, na ile czasu zniknąłeś?
kwiecień. Przez ten okres zrobiłem pewnie tyle stories, co
Powiem tak, Kacper. Minęło jak jeden dzień. Mógłbyś dłużej.
kiedyś robiłem w jeden dzień, albo
Mam swój typ. Powiedzieć wam? Mam swój typ. Mam swój typ. On nie zdradzi, ale może jakiegoś szucika zrobimy. Przypomnimy sobie, jak wyjedzie, jeżeli wyjedzie. Już wam mówię. To będzie nietypowe miejsce bardzo. Takie, którego jeszcze nikt nie odwiedził. Stany Zjednoczone. 100%.
tego planu. A może? Właśnie sam nie wiem. Wszystko dzieje się tak spontanicznie. Okej, w sumie to żadna tajemnica, ale chcę wyjechać do Stanów, przejechać przez ludzi, których poznałem na
A nie oglądałem tego! Uwierzcie mi, nie oglądałem tego! Naprawdę! Nie, nie wiem. Nie.